L P G został wyprodukowany po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku przez doktora Waltera Snellinga, a pierwsze produkty komercyjne z jego wykorzystaniem pojawiły się w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Aktualnie L P G dostarcza około trzech procent całej energii konsumowanej globalnie i korzysta z niego ponad miliard ludzi na wszystkich kontynentach. W normalnej temperaturze i przy standardowym ciśnieniu L P G ma postać gazu, który zmienia się w ciecz po poddaniu go niewielkiemu ciśnieniu lub ochłodzeniu i w takiej płynnej formie jest przechowywany w butlach lub zbiornikach. Po uwolnieniu części ciśnienia L P G zamienia się z powrotem w formę lotną. W swojej formie ciekłej L P G przypomina wodę. Jednak ze względu na swoje wyjątkowe właściwości, jeden metr ciekłego L P G zamienia się w dwieście siedemdziesiąt litrów energii gazowej, co sprawia, że ogromna ilość energii może być transportowana w kompaktowych rozmiarów zbiorniku. Niezwykłe właściwości tego wyjątkowego źródła energii o niskiej zawartości węgla sprawiają, że L P G może być transportowany i przechowywany praktycznie wszędzie, dostarczając odbiorcom prywatnym oraz firmom źródła energii, które nie emituje praktycznie w ogóle sadzy oraz niewielkie ilości związków siarki i dwutlenku węgla w porównaniu z innymi paliwami. Ale skąd tak naprawdę pochodzi L P G? Wszystko zaczyna się w przyrodzie. Propan i butan, które tworzą L P G, występują w naturze. Większość L P G uzyskuje się podczas wydobycia gazu ziemnego oraz ropy naftowej, podczas gdy pozostałe czterdzieści procent jest produktem pochodnym w procesie rafinacji ropy. Większość punktów wydobycia gazu ziemnego stanowią mokre studnie. Kiedy gaz ziemny wydobywa się na powierzchnię, zawiera pewną liczbę innych naturalnych gazów ciekłych, które stanowią do dziesięciu procent jego zawartości. Wśród nich znajdują się między innymi propan, izobutan oraz butan, znane także jako L P G. L P G jest również produktem pochodnym w procesie rafinacji ropy. W rafinerii L P G jest wyodrębniany na różnych etapach i stanowi jeden do czterech procent objętości ropy naftowej poddawanej obróbce. Stosunkowo niedawno pojawiły się nowe metody produkcji L P G z odnawialnych źródeł energii oraz odpadów. Tego rodzaju formy bio-L P G łączą w sobie wszystkie zalety L P G z wyjątkowo niską emisją dwutlenku węgla. Po wydobyciu lub rafinacji L P G może być bezpiecznie transportowany morzem, koleją lub transportem drogowym na cały świat.
W większości przypadków L P G jest przewożony za pomocą specjalnie przystosowanych tankowców lub wagonów kolejowych do globalnej sieci terminalów w portach morskich lub węzłach kolejowych, gdzie może być przechowywany w dużej ilości z przeznaczeniem do lokalnej dystrybucji. Stamtąd L P G jest dystrybuowany zgodnie z miejscowymi potrzebami. Żadna inna forma energii nie jest tak wszechstronna, ani nie może być dostarczana praktycznie wszędzie, od najbardziej odległych wiosek do nowoczesnych ośrodków miejskich i centrów miast. L P G może być bezpiecznie przewożony i magazynowany w zbiornikach lub butlach, a także przesyłany za pomocą rurociągów, statków, łodzi, samochodów ciężarowych, mniejszych pojazdów, motorów, rowerów, a nawet na osłach. Wymaga przy tym zaledwie podstawowej infrastruktury. Butle na L P G są dostępne w różnych kształtach i rozmiarach, dzięki czemu klienci mogą zamawiać dokładnie taką ilość gazu, jakiej potrzebują. Na gęściej zaludnionych obszarach dystrybucją L P G zajmują się wielkie regionalne centra dystrybucyjne oraz mniejsze magazyny, co czyni kwestie logistyczne jeszcze prostszymi i bardziej wydajnymi. L P G jest dostarczany bezpośrednio do domów oraz firm, a sprzedażą butli z tym gazem zajmują się tysiące punktów handlowych oraz stacji usługowych. Ponad cztery miliony ludzi oraz tysiące firm, od wielkich korporacji po samozatrudnionych dystrybutorów, dzień w dzień dbają o to, aby L P G dotarł do odbiorców na czas. Takie unikatowe modele dystrybucji pozwalają ludziom z różnych środowisk i branż tworzyć oraz prowadzić z powodzeniem działalność biznesową. Globalnym modelem dystrybucji L P G jest wirtualny gazociąg, łatwy do zaadaptowania, bezpieczny, wszechstronny, wydajny, skuteczny kosztowo i działający wszędzie, dzięki zaangażowaniu wyjątkowych ludzi, którzy dostarczają czystą energię.